Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Przede mną 5 dam 5-litrowych z sokiem brzozowym, świeżo zebranym przeze mnie i będziemy robić winko.
In my mind, in my head, this is where we.
Długo się zastanawiałem, jak takie wino nastawić, więc to będzie, powiedzmy, przepis eksperymentalny. Widziałem sporo opinii w internecie, ludzi, którzy robili takie wino i pisali, że bez smaku trochę wychodzi takie wino, więc nie wiem, jak do ten temat ugryźć. Dlatego spróbuję zrobić dwa nastawy. Jeden nastaw będzie 5-litrowy z 4 litrów soku w damie 5-litrowej. Sama woda, cukier, dodatków kilka, drożdże i tyle. A drugi nastaw będzie z tej reszty, czyli 5 litrów biorę na jeden nastaw, czy te 4, a 20 litrów biorę na drugi nastaw, też 5-litrowy. Tak, nastaw będzie 5-litrowy. Odparujemy sobie tutaj 1/4 objętości, tak żeby z tych 20 litrów zostało nam 4 litry soku, takiego gęstszego, bardziej smakowego. Zobaczymy, jakie wino wyjdzie, jeżeli odparuję wodę z tych 20 litrów do 4. Także taki mam pomysł i tak będę próbował działać. Chciałem poruszyć też pewien temat. Pod filmem jest link do materiału, w którym zbierałem ten sok ostatnio. Bardzo dużo komentarzy było pod filmem. Dziękuję Wam, że piszecie, komentujecie, że macie coś do powiedzenia. I właśnie te komentarze chciałem poruszyć. Dużo osób pisze, że źle zrobiłem, że zabijałem kołkiem te otwory, które nawierciłem w drzewie. I widzę, że nie powinno się tego robić. Także jeżeli będziecie pozyskiwać sok z brzus, to nie wbijajcie żadnych kołków w te otwory, bo blizna się będzie się gorzej goić takie drzewo. Podobno nie warto tam w nic wbijać. Ta rana się sama zagoi, ewentualnie można kitem pszczelim zabezpieczyć taką ranę albo maścią ogrodniczą i zostawiamy to tak, jak jest w naturze. Drzewo sobie wtedy podobno dużo lepiej poradzi, także dbajmy o nasze brzozy, starajmy się tak postępować, żeby ich za bardzo nie ranić przy pozyskiwaniu tego soku. Także dziękuję Wam bardzo za pomoc i komentarze. Na drugi raz już będę wiedział, jak postępować przy przyszłorocznych zbiorach soku. A teraz zabieram się za odparowanie z 4 dam soku.
Behind my door, there is a floor, there is a head, there is a bed. Inside the bed, there is a dwarf. The dwarf asks you a sacred question, and the question leads you to one of the mystery doors.
Mystery! Mystery door! Where do you lead? Where will you lead me? Secret mystery of the mystery door! I know the question, mysterious question. And the question leads you to a sacred book of a sacred God. Sacred God, sacred God, tell me.
Trochę mi zeszło z tym odparowywaniem wody, ale tak to wygląda obecnie. Z 20 litrów zostało mi bardzo niewiele. Widzicie, kolor dużo ciemniejszy. Około 3 litrów tu jest. Także 17 litrów wody odparowało. Zagęściło się to i tak to wygląda i z tego będziemy robić 4-5 litrów winka. Także przeleję to dodamy 5-litrowe i zaraz opowiadamy dalej, co z tym będziemy robić. Taki sok z brzozy bardzo dobrze nadaje się do jakiegoś wina, które będziecie nastawiać zamiast wody. I przede mną widzicie dwie damy 5-litrowe, tu jest 5 litrów oskoły, nieprzerabianej w żaden sposób, a tu są 3 litry zagęszczonej, odparowanej oskoły soku brzozowego z 20 litrów. Z 20 litrów mamy tutaj 3 litry. Widzicie, kolor zupełnie inny. Zaraz skosztuję, może zmierzymy cukier, chociaż tu tego cukru i tak będzie niewiele. Strasznie dużo z tym roboty było. Nie wiem, czy nawet jak wyjdzie fajne wino, czy będę się w to bawił jeszcze kiedykolwiek, ale to jest odcinek eksperymentalny, także zobaczymy, co wyjdzie. Roboty było z tym sporo, ale udało się. Jestem ciekaw efektów. Z 20 litrów zrobiliśmy 3 litry, odparowaliśmy wodę, zostały nam 3 litry soku. I będziemy robić dwa nastawy 5-litrowe. I z tej damy odleję litr soku, żeby się zmieściły pozostałe składniki. A tu jeszcze zobaczę, albo zostawię to tak jak jest, albo może nawet ten litr tu doleję, żeby ta dama też po fermentacji, po zrobieniu była pełna. No i może zmierzymy przy okazji, ile cukru jest w tym naszym soku, który odparowaliśmy. Cukromierzem. Zobaczmy. Zobaczmy. Mimo tego, jak tam był jeden BLG, powiedzmy na początku, to po odparowaniu nawet 17 litrów, to ile? Pewnie będzie nie więcej niż 10. Zobaczmy. Koło 8 BLG. Bardzo ładny kolorek, złocisty, słomkowy, jak byśmy piwo mieli. Koło 8 BLG, nie wiem, czy będzie widać.
Koło 8 BLG mamy w każdym razie. Czyli bardzo niewiele, także tak czy siak musimy cukier dodać. Ale jeżeli chodzi o odparowywanie wody, mam już pomysły na inne nastawy owocowe, które będę robił. Na wino jabłkowe, ale to zdradzę w sezonie. Bardzo ciekawa opcja mi się nasunęła. Jeżeli chodzi o smak tego, co tu uzyskaliśmy, słodsze jest i czuć cukier, czuć karmel przez to, że ten cukier się lekko skarmelizował, no i czuć trochę ten żywiczno-drzewny posmak tego soku. I co będziemy dodawać do naszego wina? Po garści rodzynek do każdej damy 5-litrowej, lekko je pociąłem. Wycisnąłem sok z dwóch dużych cytryn, także do każdej wyląduje sok z jednej dużej cytryny i na początek po pół kilograma cukru. Nie dzielę tutaj na żadne mniejsze, większe partie. Tu jest mało cukru, tu jest mało, także po pół kilo na początek. Pożywka i drożdże. Gdzieś 1/4 opakowania pożywki i drożdże do każdego z nastawów. Drożdże oczywiście wcześniej uwodnię, także zaraz się tym zajmę. Cukier oczywiście rozpuszczę, także pobiorę sobie próbki soków do garka, rozpuszczę cukier do zagrzania i delikatnie i wlewam z powrotem, także dajcie mi chwilę, zaraz wracam.
Behind my door, there is a floor, there is a head, there is a bed. Inside the bed, there is a dwarf. The dwarf asks you a sacred question, and the question leads you to one of the mystery doors. Mystery! Mystery door! Where do you lead? Where will you lead me?
No i wszystkie składniki są już w naszych damulkach. Sok, cukier, drożdże, pożywka, garść rodzynek i sok z jednej cytryny, także czekamy. No i dwa nastawiki na wina brzozowe gotowe, także zobaczymy, co ciekawego nam z tych damulek wyjdzie. A w tygodniu kolejne eksperymentalne wino. Co chwilę przychodzą mi jakieś nowe pomysły do głowy i planuję nastawić coś nowego. A mam jeszcze jeden pomysł inny w głowie, także coś tam się pojawi pewnie niebawem. A ja się będę z wami żegnał. Dbajcie o brzozy i trzymajcie się ciepło. Serwus!
Secret mystery of the mystery door! Another question, mysterious question. And the question leads you to a sacred book of a sacred God. Sacred God.